Cześć, dzisiaj chciałbym wam pokazać y, mój nowy serwer. No, najlepszy serwer. Ym, robiliśmy go tak niecały tydzień. On jest bardzo ogromny. Ym, teraz ze mną jest M C Joker P C, tylko go nie słychać. Ym, chciałbym was zaprosić na ten serwer Minecraft. Wszystko podam w opisie hamachi, T P i T D.
Proszę, komentujcie mnie też, subskrybujcie magiczne guziczki.
Ale, ale to na koniec. A nie, to, to nie do was, tylko do kolegi. O, mapka mi się jeszcze nawet w tym nie zgenerowała. Tutaj już tak nie musicie sobie budować domków ani nic. Można je od razu kupić. Bo są gotowe. Już są gotowe całkiem, całkiem. Ym, że jakbyście chcieli kupić, to napiszcie tak. Ym, ym, na przykład chciałbym kupić ym, na przykład ym, domek ten i ten. To ja się do was tepnę, no to, to będzie ten domek już kupiony. Ja będziecie mogli tam wszystko robić. Jak się przez moje lagi są potwory włączone. Tutaj są wybrane hotele, takie cuda jakby. Uuu. Dobra. Dziękuję za uwagę, subskrybujcie, oceniajcie, żółty magiczny guziczek. Proszę was, wbijajcie. Cześć.